Szczęść Boże. Tydzień temu w Ewangelii rozważaliśmy temat przebaczenia. Dzisiaj jest on kontynuowany, ponieważ Chrystus mówi w słowie o nielitościwym dłużniku. Historia bardzo ciekawa. Dłużnik był winien swojemu panu ogromną kwotę. Nie był w stanie w żaden sposób jej spłacić, dlatego pan okazał mu miłosierdzie, ponieważ go o to prosił z całego serca. Ale niestety ten sam sługa nie potrafił później darować swojemu współsłudze, który był mu winien dużo, dużo mniej niż tamten swojemu panu. I Chrystus pokazuje w tej Ewangelii to, jak ważne jest, aby być miłosiernym wobec ludzi, tak jak Pan jest miłosierny wobec każdego z nas. Może niestety czasami my siebie porównujemy z innymi w kontekście grzechów, które popełniamy czy nie popełniamy. Być może nie popełniamy od dawna grzechów ciężkich i czujemy się lepsi niż inni ludzie. A przecież święty Paweł w liście do Rzymian pisze: wszyscy zgrzeszyli i pozbawieni są chwały Bożej. Może warto czasami przypomnieć sobie siebie, kiedy klęczymy przy konfesjonale i prosimy Boga o przebaczenie. Przypomnienie sobie siebie w takiej sytuacji jest bardzo uzdrawiające w kontekście tego, kiedy widzimy grzechy innych. Dobra nowina w dzisiejszej Ewangelii polega na tym, że Bóg zawsze nam przebacza. A więc spróbujmy być naśladowcami Pana Boga. Naprawdę będzie nam się żyło dużo lżej i szczęśliwiej.